Witajcie w drugim odcinku z kariery Krystiana Nowaka, czyli nasza główna seria póki co na razie na tym kanale, jeśli chodzi o karierę. Ostatnio skończyliśmy po dwóch, tam trzech rundach Krajowej Ligi Juniorów. Przesymulowałem sobie poza tym odcinkiem jedną i tam w pięciu startach zdobyłem tylko 3 punkty. Była to runda szósta i teraz jedziemy rundę siódmą. I jedziemy ją w Opolu. Także może być ciekawie. Tor bardziej twardy i kurczę, nie wiem. Oj, teraz się coś zepsuło. Tor bardziej twardy, no i co, musimy pojechać. Wiem na pewno, że opona już się kończy, twarda, więc może być z nią problem trochę. I nie wiem, czy nie trzeba będzie na tej uniwersalnej nie jeździć. I to może być trochę problem dla nas dzisiaj, w tej rundzie. Dobra, jedziemy na uniwersalnej, no co ja poradzę. Tylko na tej, tak jest, zużytej. Tak jest, dobra. A pocieszamy tą najlepszą, dobra. No dobra, no to taką, na pewno tamtą sobie tak to weźmiemy. Na spokojnie. Przećwiczmy sobie tak próbę startową, dwa okrążenia sobie przejedźmy po tym opolskim torze, owalu, oj, właśnie o tym mówię. To jest bardzo taki krótki tor w sumie, można by rzec. To już od razu trzeba wchodzić w zakręt. W zakręt, w łuk. No właśnie, tu już mi wypluwa na szeroką, no. Więc tu jest, kurczę, trzeba cały czas tak zwanie skręcać. Dobra. Ten łuk sobie przejedźmy, bo tu jeszcze mam problem. Dobra, za bardzo skontrowałem. Pole A. Zrobię próbę startową, jedziemy już w tym turnieju, nie marnujemy czasu na jakieś pierdety. I no to okej, start. Tu szybko pojedziemy, dobra, okej, start. Dobra, nie jedziemy w pierwszym biegu, jedziemy w biegu czwartym. Dobra, teraz tak, opony, parametry toru. No tor jest twardszy. Czy jest sens jechać na tej oponie i ryzykować tym, że będziemy mieli jakiś... Dobra, ryzykujemy. Trudno się mówi. Zaryzykujmy. Przednia opona, V3, no wszystko jest git. No, wszystko jest tak już najlepsze. Dobra. Jedziemy. Bieg czwarty. Jak tam wygląda punktacja, nie wiem na razie, po tych trzech biegach. Na razie jest równo. Jedziemy, taśma w górę i dobry start póki co. I jedziemy na razie na drugim miejscu na łuku, ale nic z tego. Wyprzedza nas zawodnik w białym kasku i... Oj, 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 teraz za szeroko jedziemy i na ostatnie miejsce idziemy. Oj, oj, oj. Ależ tu mamy teraz sensację. Wchodzimy pięknie pod zawodników i jesteśmy na drugim miejscu teraz, ale wypychają nas na szeroką. Ależ to są zawodnicy niedobrzy. I wchodzimy teraz po... Ale tu pięknie teraz... Ale pojechał po szerokiej stępie.
Dobra, dobra, ale nas wypluwa teraz niepotrzebnie. Znaczy niepotrzebnie w ogóle. No i dobra, za szeroko, ale wchodzimy teraz pod zawodników. Czy skorzystamy na tym? Dobra, przejdziemy jednego. I znowu za szeroko i to jest ostatni, o nie, ostatni łuk to jest. No i przez to przegrywamy. Niestety. Dobra, to nie wiem, czy to jest wina moja, czy to jest wina już tej opony, czy to jest tak zużyta. Było 81, 92 ma, dobra. Spróbujmy ostatni raz na niej pojechać. Może się uda. Tak sobie pojedźmy, po tej już pojechanej. Jedziemy taśmą w górę. Okej, blokujemy zawodnika w kasku białym, blokujemy w kasku niebieskim i czerwonym. Czy wyprzedzimy wszystkich? Nie, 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 nie. Za szeroko tutaj wychodzą zawodnicy, ale i mnie też wypluwa, ale i tak dają radę. Pomimo tego, że wychodzą za szeroko, to dają radę, a ja nie. I to jest, kurczę, problem. Na razie, no i co tu się dzieje? Blokują mnie niepotrzebnie, no. Bo jeszcze zaraz Sajdak nas dogoni. Wchodzę tu po zawodnika w kasku niebieskim, to jest chyba zawodnik Lokomotivu. Chyba Lokomotiv. O, ale za szeroko. Ale teraz się napędzimy, pięknie nas zebrał teraz Motol trochę. Tylko teraz po szerokiej próbuję wyprzedzić i czy to da radę. Wchodzę pod zawodnika. Czy się napędzi się, dobra. Jeden punkt przynajmniej zdobywamy. Przynajmniej to. Przynajmniej jest coś, tak? Jeden punkcik na tej oponie, zużyte już bardzo. Dobra. No zmieniamy ją, bo ona już jest całkowicie już. Dobra, jedziemy na... Nie na tej, a na tej. Ona jest bardziej na twardy, tak jest. Bo jest uniwersalna. Dobra, przednią oponę też trzeba zaraz będzie zużyć. V1, no nie no, wszystko jest tak to już najlepsze, jakie mam. No. I silniki, łańcuszki, wszystko. Dobra, jedziemy. Tutaj cel minimum 2 punkty, żebyśmy zdobyli minimum 3 punkty w każdym turnieju, albo 4. Żebyśmy na minus pieniędzy, żebyśmy na minus pieniędzmi nie byli. Więc tutaj 2 punkty będą bardzo dobre. No i blokuje mnie zawodnik w czerwonym kasku, no i to jest zawodnik Opola, no. Zaraz się nie lubimy, nie będziemy lubić tutaj w naszej karierze z Opolem, coś czuję. No i upadamy jeszcze, czy taki jest zawodnik w kasku białym będzie wykluczony przez to, że zahaczyłem o niego. W sumie ja spowodowałem tę kolizję, ale no dotknąłem jego przy okazji i mnie puściło przez to, że ten, no płot. Dobra, jedziemy, blokujemy zawodnika w kasku czerwonym i okej, próbujemy blokować dwóch zawodników w kasku niebieskim, w kasku czerwonym, pięknie to robimy. I jeszcze mnie próbuje wypychać, no i co tu się dzieje? Mnie wypycha i zawodnik w kasku czerwonym jest wykluczony. Co tu się dzieje? Ale opona już jest bardzo zużyta przez te upadki.
I teraz próbujemy Co tu się dzieje? No już dwóch zawodników jest wykluczonych przez to, że jechali ze mną. I przez to ja upadłem. No, dobra, zobaczymy, czy damy radę 3 punkty zdobyć, czy 2. Tu już za bardzo nie ryzykujemy. Wolę zdobyć 2 punkty niż 0. Taka prawda. Więc jedziemy, no. Ale na razie dobrze jedziemy, dobra ścieżka obierana, chociaż teraz... Dobra, nie, jest okej, jest okej. Tutaj zawodnik, to jest chyba Lokomotivu, z tego co widzę. Chyba tak jest, zawodnik Lokomotivu, ale mnie teraz pięknie pode mnie podjechał, ale ja jeszcze teraz znowu... Nie, dobra, już myślałem, że upadnę. Za szeroko mnie wyrzuciło, ale wchodzimy pod zawodnika i pięknie go blokujemy. Pięknie to zrobiliśmy i teraz on wchodzi pode mnie. Ale czy ja się po szerokiej napędzę? Nie wiem, nie, za bardzo skontrowałem. Ale teraz wchodzę pod niego, czy to mi coś da? Tak jest, wypycham go na szeroką i wyprzedzamy pięknie. Zdobywamy 3 punkty. I mam już 4 punkty w dwóch albo trzech startach. W trzech startach, więc jest ok. Inna kwestia, że byśmy nawet nie okej, przednia opona jest do zmiany, do wymiany. Więc mam już dwie części tak naprawdę już, które na pewno, te dwie opony na pewno już są do wywalenia. Dobra, jedziemy. Chyba że to nie jest poziom wytrzymałości, a co innego, tylko ja po prostu myślę, że to jest poziom wytrzymałości. Też tak może być. Jedziemy taśma w górę i bardzo dobry start z pola pierwszego zaliczamy, ale czy się napędzimy, czy nie, nie wiem. Na razie jedziemy na trzecim miejscu. I to coś w ogóle nam daje? Nic nie daje, bo wszyscy nas blokują, no. Jakby się na nas uwzięli. Co tu się dzieje? Dostajemy szprycą jeszcze tutaj niepotrzebnie. Za szeroko jeszcze wyjeżdżamy i nic z tego. Chociaż może błąd zawodnika w kasku białym próbujemy wykorzystać. Trzecie okrążenie. Czy wykorzystamy, wyprzedzamy pięknie. Wchodzimy pod niego i wyprzedzamy. Próbujemy jeszcze tu zrywkę zerwać. Pięknie. Wchodzimy, żebyśmy jeden punkt chociaż zdobyli. Jeszcze raz blokuje. Wchodzimy pod niego, czy raz... Nie, nie wyprzedzimy. Nic z tego. Na razie mamy 4 punkty po 4 startach i czy zdobędziemy chociaż 5 punktów? Bardzo bym chciał. Czy w ogóle my pojedziemy jeszcze? Tak, pojedziemy. I chcę zobaczyć wynik Krakowa. 8, no 8, 9, 5, kurczę, ja 4. No to Sobczak i Grzeszczyk na razie głównymi juniorami są, tak? Ja jestem takim trzecim, no. Można by powiedzieć. Dlatego trzeba, no, zrobić tutaj upgrade'y. To na pewno. Tor jest bardziej trochę w stronę normalnego, ale teraz, no ale i tak jest twardy.
No i tak jedziemy na tej oponie. Na tej już na razie nie zamierzam jechać. A, bo nawet mamy napisane chyba, że jest jeden bieg. 12 biegów, tak, jest nawet chyba napisane z tego co widzę, no. Tak, dwa... Nie, są biegi, czy to są okrążenia? Co to jest? Czy są bary? Bo ja zobaczyłem, że to jest jeden ten, to ja myślałem, że to jest jeden bieg jeszcze do przejechania, a tu na przykład... Nie wiem, tu, chyba to są bary może, nie wiem. Albo biegi? Zobaczymy później. Dobra, jedziemy. Chyba, może biegi, nie wiem, tego nie wiem. Nie no, 200 biegów to gdzie? Bez przesady. Jedziemy, taśma w górę i zamykamy tu zawodnika w kasku białym, jeszcze wypychamy zawodnika w kasku czerwonym, blokujemy w białym i no, no nie dajemy rady, nie dajemy rady, za szeroko. Ale tu teraz pięknie wchodzimy, teraz czy po szerokiej się napędzimy, napędzamy się pięknie i wyprzedzamy, no i wypychają nas znowu, no co tu się dzieje? No blokują nas niepotrzebnie i przez to tracimy pozycję, a ja ich za to blokuję. Ja tak to muszę się zrewanżować i ich też będę blokował. Może 2 punkty chociaż dowieziemy. No i teraz za szeroko na... No i wypadamy i halo. Zawodnik w kasku czerwonym powinien być wykluczony. Miga nawet. I dlaczego jest bieg nieprzerwany? A, bo to jest czwarte okrążenie, dobra. Tylko pytanie teraz, czy ja zdobędę punkt, czy 0? Zdobywam jeden punkt, dobrze. Przynajmniej tyle. 0-0, ale jeden punkt. Fajnie to wygląda. <laughs> No i przynajmniej jeszcze jakieś, no 100 przynajmniej na plusie, nie jest źle. No najgorzej z juniorów, kurczę, i to jest problem. Coś w motorze poszło. No i ja się boję już, co to jest. Przednia opona, dobra. Na spokojnie. Daugavpils jakieś kwalifikacje. Spoko, mnie to nie obchodzi. 53, więc mamy coraz lepszą tą ocenę. Teraz możemy sobie zrobić, że to, jeśli ta runda nie będzie w Krakowie, to możemy sobie ją przesymulować i zobaczymy, jak bot pojedzie. Taką rundę sobie możemy przesymulować, zobaczymy w sumie jak będzie. Tylko czekajcie, teraz musimy pokupować części na pewno nowe. Bo się tam teraz... Czekajcie, motocykl. Transport. Tu nic nie mamy. Tu jest, no dobra, przebieg, spoko. To do garażu. Bo to nam się już nie przyda raczej, no. Póki co przynajmniej, dobra. Na pewno trzeba tak, przednią oponę kupić. Najlepszą, wiadomo. Trzeba kupić na pewno tylną oponę na... Opona twarda, tak jest. I coś jeszcze, czy to tyle? Czekajcie, motocykl. Garaż. Zamontowana jest, dobra.
Ale to czekaj, to ja sobie to wezmę, a to do transportu. Dobra. No i tutaj jest, dobra, no weźmiemy sobie i tak już najwyżej zużyjemy sobie albo coś, no nie wiem, zobaczymy. W Gdańsku jedziemy. I tor bardziej taki normalno przyczepny, można by rzec. Dobra, no to sobie będziemy symulować. Ojeju, ja nie chciałem. Dobra, zrobimy start sobie próbny. 375, dobra, no nie jest źle, no. Pomiń. Tak, pomiń. Następny bieg. I teraz pytanie, no dajemy mu opony bardziej pod... Oj, normalny, dobra, normalny się teraz tor zrobił. No i co, no tutaj 60, 60, tu też jest wszystko ładnie. Łańcuszek trzeba będzie zaraz kupić nowy, no dobra, symuluj. 0 punktów. 0 punktów, no nie gadaj, no. Ale dobra, Kraków 2 punkty tylko zdobył, na 5 biegów. Więc to jest słabo, no. A, dałem kurczę, że oglądaj, dobra, ja nie chcę oglądać. A, bo rezerwy za mnie zastosował. Dlaczego ja mam defekt? Co tu się wydarzyło? No i mam minus, bo mam 0 punktów, dlaczego? Dlaczego tam był defekt? Co tam się wydarzyło? Silnik! Silnik mi padł, no nie mogę. A mogę sprzedać w ogóle te części. Silnik mi padł, co tu się wydarzyło? Za 6, no to za dużo z tego nie będę miał, dobra. Silnik mi poszedł, ja nie mogę. No to mamy problem, dobra, sklep. Nowy silnik musimy kupić. I teraz tak, ten lepszy to jest który? Ten. Z tego stuningujemy. I teraz no uniwersalny, no bo nad normalny, twardy i tak dalej, to dopiero później będziemy sobie robić, jak będziemy mieli też więcej pieniędzy i więcej miejsca, tak? Na razie musimy na uniwersalny sobie stuningować. A to idzie do... A w transporcie nie ma miejsca? Jest miejsce. Dobra. No, też mówię, a tu już 50 tysięcy już za zakup więcej miejsca, a już tak to pieniędzy nie będę miał. A jednak wolę mieć zawsze... Ta. Idź do sklepu i kup... No, dobra. Oj, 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 no to mamy problem. 53 teraz oceny mamy. Żeby jechać, to chyba 60 trzeba mieć. Więc zobaczymy, jak to będzie. Żeby do końca tego sezonu przejechać chociaż minimum 60 oceny, żeby zdobyć. Do końca tego sezonu mamy 2 sierpień. Tak, sierpień to jest, no. Więc żebyśmy jeszcze 7 oceny zdobyli. I tak to już będzie git. Byśmy w następnym sezonie już jechali w Krajowej Lidze Żużlowej.